Siemanko, ja jestem Kaktus, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj witamy się w lobby, ponieważ robimy przegląd sklepu, bo jest naprawdę coś fajnego. Po pierwsze, wrócił Strażnik Miłości, moim zdaniem serio dobry skin. Szkoda tylko, że za dwa tysiące, co nie? Jest Synapsa, którą też polecam. Polecam tutaj także Flapera, znaczy dzwonek lamy. Znaczy te bity lamy polecam, bo muzyczka serio sztos. No i co? To jest takie całkiem spoko, co nie? Wiecie, Omen oczywiście, sztosik. I to jest mój ulubiony skin z szóstego sezonu. Czyli Sanctum, co nie? Dla mnie to, to jest taki odpowiednik Drifta. No nie? Polecam także w ciągu, bo jest całkiem spoczko. No i <clears throat> sprawdzimy, jacy ludzie grają na trybie na bogato. Czy są to bambiki, nuby, Anglicy, Polacy, co nie? Bo jak będą to Polacy, to jestem zadowolony, ty powrót jakiś. Co ja? Okej. Ej, spoko jest ten ekran nawet. A ja mam taki. No i co? Testujemy randomów. Czekaj, ja mam włączony? Dobra, wyłączę, żeby oni tego nie słyszeli. Jakby byli, byli Polakami, byłby serio przypał. Taki leciutki. Kurczę, no i co się długo wrzuca? I ty Simon S K. To może być Polak, więc ja... A więc... Tryharder Simon. I uwaga, ludzie. Testujemy. No halo, siema. No halo. Halo. A jest tam ktoś? No halo, jestem youtuberem i właśnie nagrywam filmik z testowania randomów.
Polish?
YouTuberem jestem, co nie wiesz, nagrywam sobie taki filmik z testowania randomów na trybie na bogato, co nie?
Poland? Kaktus, you are from Poland?
Dobra, ludzie, to jest takie randomowe, bo oni chyba mnie nie rozumią. Tak, jestem Polakiem.
Ah, okay.
Nagrywam właśnie sobie filmik na YouTube'a, gościu.
Ah. F P S, uh, F P S
E, co? Ludzie, osiem F P S-ów, co nie? To jest w ogóle sztos. Ludzie, z tymi randomami to jest tak, że czasami są bambicy, czasami tryhardy jakieś, tryhardy Simon, co nie? Nuby się tak nazywają, co nie? Więc obstawiam, że nie są taki za dobry, co nie? Tylko wiesz, tylko wiecie, tak sobie udaje dobrego, co nie? Dobra, no to co? Macie jakieś tam ity? Bo ja chyba, dobra, mam Skara i dubeltówę. Kto tam leży? Simon. Kolejna dubeltuwa, dobra, gościu. Co? No, widzowie, widzicie. Widzicie, jacy są ludzie na trybie na bogato. Po prostu, co nie... Jeszcze jest ich karta, co nie? To oni po prostu wychodzą. Ja bym go podniósł. No i widzicie, widzowie, no. Widzicie. No, nubki. No, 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 niektórzy to nubki, niektórzy to są dobrzy. W przypadku Tryhardera Simona to jest taki, nie wiem, pół na pół. No raczej taki, no, wiecie, wiecie. Jest tu ktoś jeszcze Polakiem? A, to mamy typa, ci powiem tak blisko. Ja go słyszę już.
Tędy?
No fajnie, fajnie. Gdzie on jest? Ej, dobra, widziałem go. Co? Aha. No to, no to nieźle. No. Tryb na bogato większość ludzi nuby, bo jak widzicie dobijają. Co nie? Skąd on ma szary pistolet? To jest przecież na bogato. On mnie w ogóle podniesie, czy nie? Ej, podniesiesz? Spoko. Uderzeniowym leć. No. To jest chyba moja albo jego. Dobra, moja. A nie, on, on, on twoją wziął. Lola, i podnieś się, weź jeszcze moją, co nie? No. Maniek w ogóle tutaj wbił. Siemano, Maniek. Ty, czemu ja cię nie słyszę? Co ja? Siema, Maniek, wiesz co, ja teraz nagrywam film na YouTube'a z testowania randomów i ogólnie padliśmy, bo to są nuby.
Ja mam plan do góry, ej, <laughs> ja go, ej, go zabrałem i jeździłem bambikiem. Kuma?
No, widzicie, widzowie. Nie, nie grajcie na bogato, no chyba że macie jakichś tam dobrych znajomych, bo jak macie, no, grać z randomami, to nie grajcie, bo widzicie, co oni robią, co nie? W ogóle tamten gość, co mnie zabił, to miał, nie wiem, aima jakiegoś kosmiczne, kosmicznego, ale no. Piszcie w komentarzach, czy chcecie plug, plug-in, Evolve, Evolve, Brawla, czy Clash of Clans, czy Clash Royale, czy Wild Sniper.
Ja gram Clash Royale.
No i pa!